Marsze nie mogły się odbyć, więc ulicami miast przejechały kolumny samochodów. Tak wyglądały obchody sto drugiej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości.
Udział w obchodach rocznicowych nie wymagał w tym roku poświęceń. Zamiast długiego marszu w niskich temperaturach była przejażdżka samochodem. Bo dziś przecież każdy może mieć samochód. To luksus, na który sto dwa lata temu niewielu mogło sobie pozwolić. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku w Polsce zarejestrowanych było niespełna dwanaście tysięcy aut, wliczając autobusy i pojazdy wojskowe. W Warszawie było ich czterysta. Tworzyło się państwo, tworzyło się prawo. Powstawały pierwsze polskie przepisy ruchu drogowego i te dotyczące uprawnień do kierowania pojazdami. Pojawiły się kategorie. Jedną z nich była dwa B. Uprawniała do prowadzenia Forda T, pierwszego na świecie auta produkowanego taśmowo. A pierwsze polskie przepisy ruchu drogowego zostały zapisane w ustawie z siódmego października tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Dokument liczył sześć stron. Obecna ustawa ma ich sto osiemdziesiąt jeden.
Polska przystąpiła do umowy wielostronnej M trzysta trzydzieści. To oznacza zmiany terminów ważności zaświadczeń kierowców oraz świadectw przeszkolenia doradców transportu drogowego towarów niebezpiecznych. Zgodnie z umową zaświadczenia A D R kierowców i świadectwa przeszkolenia doradców, których termin ważności upłynął pomiędzy pierwszego marca tego roku a pierwszego lutego przyszłego roku, zachowują ważność do końca lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. A to oznacza, że zarówno kierowcy, jak i doradcy zyskują cztery tygodnie na odnowienie uprawnień. Polska umowę M trzysta trzydzieści podpisała dziewiątego listopada.
Dziś kończą się konsultacje w sprawie planowanych zmian w systemie egzaminów na prawo jazdy. Przed tygodniem resort infrastruktury opublikował projekt na stronach Rządowego Centrum Legislacji.
Projekt zakłada między innymi, że wojewódzkie ośrodki ruchu drogowego będą mogły zatrudnić na okres sześciu miesięcy osoby niespełniające jednego z warunków obowiązujących obecnie w przepisach. Skrócono też z pięćdziesięciu do czterdziestu pięciu minut obowiązkową przerwę między egzaminami, a gdy zaplanowany egzamin nie odbędzie się, nie będzie on uwzględniony w zestawieniu dziennym przeprowadzanych egzaminów. Ministerstwo Infrastruktury wyjaśnia, że przepisy rozwiążą problemy z elastycznością przeprowadzania egzaminów. Dziś mija termin zgłaszania uwag. Do konsultacji zaproszeni zostali marszałkowie województw i osiemnaście związków i stowarzyszeń w Polsce.
To jedna z umiejętności, które sprawdzane są podczas egzaminu na prawo jazdy. Parkowanie, bo o tym mowa, nie powinno stanowić problemu dla kierowcy. To jednak jedynie teza. W praktyce wygląda to tak, że każdego dnia tysiące kierowców łamią przepisy, parkując.
Najgorzej parkują warszawiacy. Zaraz za nimi są wrocławianie, a na trzecim miejscu są kierowcy z Poznania. To w tych miastach zgłoszono najwięcej przypadków nieprawidłowo zaparkowanych pojazdów. Tak wynika z danych firmy Rankomat. Zestawienie powstało po analizie zgłoszeń przez aplikację Uprzejmie Donoszę, która powstała po to, aby każdy mógł zgłosić służbom nieprawidłowo i niebezpiecznie zaparkowane samochody. Podstawowy mandat za złe parkowanie to sto złotych i jeden punkt karny.
Coraz więcej kierowców myśli o kupnie elektrycznego samochodu. Tak wynika z badania Polskiego Stowarzyszenia Paliw Alternatywnych. W ankiecie udział wzięło blisko pięć tysięcy osób.
I okazuje się, że co trzeci pytany rozważa zakup samochodu elektrycznego przy kolejnej zmianie auta. Jak podkreślają autorzy badań, ta grupa stale rośnie. Auto elektryczne rok temu zamierzało kupić dwadzieścia osiem procent, a w dwa tysiące osiemnastym siedemnaście procent ankietowanych. Podobną tendencję można zaobserwować w biznesie. Co piąta firma działająca w Polsce planuje włączyć do swoich flot auta elektryczne. Obecnie napędy alternatywne cieszą się największą popularnością wśród dużych firm. Badanie przeprowadzono na trzystu dwudziestu trzech polskich przedsiębiorstwach.
W dzisiejszych faktach O S K to wszystko. Ja dziękuję za uwagę. Zapraszam do studia Szymona. Do zobaczenia.